Osoby w spektrum autyzmu mogą wnieść cenny wkład w działalność UNESCO na wiele sposobów, zarówno bezpośrednio, jak i pośrednio. Oto kilka przykładów, jak ich unikalne zdolności, perspektywy i doświadczenia mogą wspierać cele tej organizacji. Wkład w edukację, inkluzywność, UNESCO Edukacja. UNESCO promuje edukację inkluzywną i dostępną dla wszystkich. Osoby w spektrum autyzmu mogą doradzać w tworzeniu inkluzyjnych programów edukacyjnych, dzielić się doświadczeniami uczniów i studentów z A S D, pomagając tworzyć materiały i metody przyjazne neurologicznie różnorodnym osobom. Brać udział w konsultacjach publicznych lub panelach doradczych UNESCO do edukacji osób z niepełnosprawnościami, jak i dla osób z autyzmem i A D H D. Tworzyć zasoby edukacyjne na przykład w formie książek, ilustracji, filmów czy materiałów cyfrowych, które pokazują spektrum autyzmu i promują empatię. Udział w kulturze i sztuce, UNESCO Dziedzictwo kulturowe i kreatywność. UNESCO wspiera różnorodność kulturową i twórczość. Osoby w spektrum często wykazują wyjątkowe zdolności artystyczne, analityczne czy techniczne. Prezentacja własnej sztuki, muzyki czy literatury w ramach programów kulturalnych promujących neurodiversity. Współtworzenie projektów promujących różnorodność kulturową, na przykład tworzenie interaktywnych map, ilustracji lub cyfrowych rekonstrukcji dziedzictwa. Kuratorka, autorska praca badawcza lub dokumentacyjna. Osoby w spektrum często świetnie sprawdzają się w projektach wymagających dbałości o szczegóły, na przykład archiwizacja, digitalizacja dziedzictwa kulturowego. Trzecie badania naukowe i technologia, UNESCO, nauka, innowacje. W obszarach nauki i technologii UNESCO promuje zrównoważony rozwój oraz dostęp do wiedzy. Praca w dziedzinach STEM, nauka, technologia, inżynieria, matematyka, gdzie wiele osób w spektrum odnajduje się wyjątkowo dobrze. Udział w projektach badawczych wspieranych przez UNESCO, na przykład w dziedzinie ochrony środowiska, edukacji cyfrowej czy sztucznej inteligencji. Promowanie otwartej nauki, na przykład poprzez rozwój dostępnych narzędzi, danych, treści edukacyjnych zgodnie z zasadami Open Access. Rzecznictwo i prawa człowieka, UNESCO Wolność słowa, prawa człowieka. UNESCO zajmuje się też promowaniem praw człowieka, wolności wyrazu i przeciwdziałaniem wykluczeniu. Działalność rzecznicza, udział w kampaniach społecznych do praw osób z niepełnosprawnościami, spektrum autyzmu i A D H D, antydyskryminacji, dostępności. Opowiadanie własnych historii w mediach, publikacjach czy debatach wspieranych przez UNESCO. Tworzenie lub udział w sieciach wsparcia i współpracy międzynarodowej, na przykład poprzez programy młodzieżowe lub współpracę z organizacjami pozarządowymi. Co może ułatwić zaangażowanie? Wsparcie mentorskie i asystenckie. Dostosowanie formy komunikacji i środowiska pracy. Uznanie różnorodnych stylów pracy i ekspresji.